Gość Radia Bayer F M.
Czas na rozmowę z gościem Radia Bayer F M. Dziś w naszym studiu jest pan Tomasz Bartnik, podinspektor do spraw rozwoju sportu i rekreacji gminy Ełk. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich słuchaczy radia i zarazem witam panią redaktor.
Zrobiło nam się trochę tak za oknami pochmurno, trochę zima nam wróciła, jednak niech to nas nie martwi, bowiem doskonale wiemy, prognozy przewidują, że w piątek, pierwszy dzień wiosny, będzie dosyć ciepło, przychodzi wiosna, za wiosną lato, a skoro lato, no to wybierzemy się nad jeziora, może na basen i warto byłoby umieć pływać. I właśnie z taką propozycją nauki pływania wychodzi gmina Ełk. O co chodzi, panie Tomaszu?
Panie redaktor, gmina Ełk od siedmiu lat realizuje projekty nauki pływania dla dzieci. Dla dzieci w wieku od sześciu lat do szesnastego roku życia, ale tym razem jest projekt, który gmina Ełk jest partnerem, partnerem dla dzieci z klas trzecich szkół podstawowych. Jest to projekt z inicjatywą, która wyszła, pani, była pani minister sportu, pani minister Mucha, która po prostu widzi problem. Ten problem to jest właśnie też zauważony z przeprowadzonych badań na zajęciach prowadzonych na terenie gminy Ełk, gdzie to było szokujące, że jak rozpoczęliśmy pierwszy projekt nauki pływania, że aż dziewięćdziesiąt procent dzieci nie potrafiło umieć pływać. Nawet zachowa- zachować się po prostu na, na wodzie.
Co jest zatrważające, biorąc pod uwagę to, że mieszkamy na Mazurach, w krainie tysiąca jezior.
Tak, panie redaktor, właśnie to problem poważny, który zauważyliśmy, że dzie- dzieci nieraz, dzieci nieraz uważały, uważali, że potrafią pływać. Gdzie zgłaszali się do, do instruktora, jak przyszli na pierwsze zajęcia, tak, umiemy pływać, wszystko. Ale gdy przechodzili akurat pierwsze najpierw sprawdzenie, czy potrafią pływać, że mogli przejść na duży basen, okazało się, że nawet nie potrafili, mówię, podstawowy, podstawowe zachowanie, mówię, nad wodą.
No i przed nami już kolejna taka, można powiedzieć, edycja nauki pływania, kursu nauki pływania dla dzieci z terenu miasta Ełk, gminy Ełk i powiatu ełckiego. Mówię kolejna, bo pamiętam, rok temu się spotkaliśmy na basenie, kiedy były podobne warsztaty. Ilu, ile dzieci już nauczyli, nauczyliście pływać?
Panie redaktor, po, w chwili do, przez siedem edycji ogółem w projekcie uczestniczyło około dwa tysiące czterysta dzieci w siedmiu edycjach. Co roku mieliśmy dwie edycje, no jest to bardzo dużo, ale nauczyć, yy, nauczyć, które nauczyli się pływać, to i tak nadal jest czterdzieści procent. czterdzieści procent, ale już Można powiedzieć o tych pozostałych sześćdziesiąt procent mają oswojenie z wodą, wiedzą jak się zachować, już umieją się utrzymać na wodzie właśnie, znają podstawy, pierwsze, znają podstawy zachowania się nad wodą.
Czyli te dzieci, które wzięły udział w tym waszym szkoleniu, nie tylko się same czują ze sobą bezpiecznie, ale w ich otoczeniu inni się mogą czuć bezpiecznie, bo wiedzą, jak udzielić pomocy, wiedzą, co zrobić w jakimś niebezpiecznej sytuacji. Mam rację?
Tak, panie redaktor, to są dobre nośniki akurat nawet dla dorosłych. Na dorosłych dzieci przybywają właśnie na kąpieliskach często niestrzeżonych, tak w środowiskach wiejskich, gdzie nawet wskazują, że nie można skakać czy coś, jak się zachować, jak nawet wiedzą, jak przykładowo, żeby sprawdzić najpierw grunt, czy tam kamieni nie ma, czy innych rzeczy, a nieraz pouczają innych.
Więc uczą się takich dobrych obywatelskich zachowań.
Dobry, dobrych wzorców, no po prostu te dzieci już przy tej nauce, przy tym wszystkim, niektórzy, mówię, jest dwa tysiące czterysta, ale niektórzy uczestniczyli trzykrotnie w takich zajęciach i można powiedzieć, że dla nich, bo nauka to nie tylko, żeby się nauczyć pływać. To dziecko nie, do końca nie musi się nauczyć pływać, albo potrafiło się założyć nad wodą, ale cele zdrowotne. Tutaj musimy spoczyć wady, podstawy różnego rodzaju, gdzie są wskazania. To jest bardzo, bardzo znakomita rehabilitacja dla tych dzieci. Nawet dla dziecka zdrowego takie uprawianie sportów to jest wskazane.
Na pewno każdy sport to zdrowie. Szczególnie, że basen to się mówi, że jest pływanie, to jest taki sport, który ani nie obciąża z naszych stawów, a wręcz przeciwnie, wpływa bardzo korzystnie na, nasz, na nasze stawy, na kręgosłup, wymusza prostą, prawidłową postawę. Mówi pan, dwa tysiące czterysta dzieci już wzięło udział w tym szkoleniu nauki pływania. Przed nami kolejna edycja i tym razem weźmie udział setka dzieci.
Tym razem kierujemy program, jak mówiłem, szanowni państwo, do kla- uczniów klas trzecich szkół podstawowych. Przewidujemy grupę stu osób z terenu gminy Ełk, miasta Ełk i powiatu ełckiego. Dla dzieci z terenu gminy Ełk, gmina Ełk zabezpieczy transport, będzie dowozić dzieci z miejsca zamieszkania na basen i odwozić do, do domów. Zarazem będą mieli te dzieci zapewnioną opiekę podczas przewozu, którą zabezpieczy też gmina. Też zapraszamy do projektu Dzieci z miasta Ełk, ponieważ tu nie będzie dla nas kosztów, bo ponieważ koszty instruktora i koszty wstępu na basen i opiekuna na basenie pokryje Ministerstwo Sportu. Dlatego w ramach współpracy, jeżeli jakieś dziecko chce się nauczyć pływać, to zapraszamy do tego projektu.
Dlatego rodzice z terenów gminy Ełk niech się nie martwią o to, żeby dzieci zapisywać, no bo domyślam, że się pojawiały takie myśli w głowie, a jak ja dowiozę swoje dziecko, a jak odwiozę, a jak odbiorę, będę musiał czekać. Nie, tym wszystkim zajmie się gmina. Przyjadą, tam na basenie się zajmą wykwalifikowana kadra, potem odwiozą na miejsce, także tu nie ma żadnych obaw.
Tak, panie redaktor, z tych doświadczeń, których, nie, które prowadziliśmy na zajęciach nauki pływania, to wychodzi z tego, żeby, że Mieliśmy jeden taki cykl, projekt, jeden projekt, taki cykl, że dzieci dojeżdżały, rodzice dowozili. Mieli, był to mniejszy, jeden z mniejszych projektów, gdzie tylko było sześćdziesiąt dzieci. Było też sześćdziesiąt dzieci, ale zauważyliśmy, że zainteresowanie było dużo mniejsze. I ja tak mówię z obserwacji, które mój diagnoz, który przeprowadziliśmy, że udział dzieci w zajęciach to nie jest taka prosta rzecz. Bo ja, ja wychodzę z te, i mówię z tych diagnoz, że biedny nie ma pieniędzy, żeby dowieźć dziecko na basen, żeby po prostu w ogóle dojechać, żeby nawet mieć na bilet, żeby dojechać. Bo nieraz często jest brak dojazdu, ale też brak, mówię, po prostu woli rodzica też. Bo trzeba też powiedzieć, że często w środowiskach jest mała świadomość właśnie, że dzieci, że dzieci potrzebują takiego. A z drugiej strony bogaci, którzy są, nie mają czasu. I to jest właśnie to, że na tym bardzo często, bardzo często tracą dzieci. Ja widzę bardzo często na basenie, jak rodzice przywożą na zajęcia dzieci, gdzie muszę, gdzie to dziecko idzie na zajęcia, czeka, po zajęciach muszę odwieźć. Inaczej to się odnosi do środowiska miejskiego, a inaczej do środowiska wiejskiego. Bo mówię, ze środowiska wiejskiego musi przyjechać z oddalonej przykładowo miejscowości jak daje Rymki trzydzieści kilometrów do Ełku, czekać na basenie na to dziecko, bo jak jest na zajęciach i później odebrać. To nie jest takie, to nie jest nieraz cały dzień stracony dla rodzica, a rodzic nieraz też jak pracuje pięć dni w tygodniu, a jak nawet ma te dwa dni wolne, to też chciałby się zająć domem. A często jest tak, jak to mówił, od, zajęcia odbywają się tam godzina dwunasta, to może cały dzień musi być poświęcony, aby tylko jedno dziecko dojechało na zajęcia.
A w tym przypadku nie ma się o co martwić. Gmina Ełk nam załatwi wszystko z, do, z odbiorem, e, zajęciami na basenie i odwożeniem do domu. Może już zostawmy te kwestie dojazdowe. Przejdźmy do sedna sprawy, do samych zajęć. Jak wyglądają te zajęcia na basenie? Co tam się takiego dzieje?
Szanowni Państwo, to nie jest tylko to, że dzieci przyjdą się popluskają, że dzieci się pobawią. Głównym celem to jest nauka pływania. Po prostu instruktor, instruktorzy z najwyższym doświadczeniem, którzy prowadzą takie zajęcia, bo celem jest, żeby to dziecko choć nauczyć albo żeby utrzymało się na wodzie. Będzie też zabawa, ale to będzie podzielone. Zgodnie z programem, który przygotowało Ministerstwo Sportu, nie Ministerstwo Sportu, jest po prostu szczegółowy program, co dziecko po prostu powinno opanowywać. To będzie po prostu też z tego e, ocena, która, e, ocena instruktora, nie? Ale chciałbym powiedzieć, że głównym e, przy tym wszystkim, e, przy tym wszystkim te dzieci, dzieci muszą mieć po prostu przekonanie. Najpierw to przezwyciężenie, że po prostu obawy, lęk przed wodą. To jest jedno najważniejsze rzecz, bo często bywa, że dziecko przyjdzie po raz pierwszy na zajęcia i ostatni. Bo jeżeli się wystraszy, tylko nawet, że wejdzie, zobaczy lustro wody, tego wszystkiego płacz i że nie wejdzie do wody, nawet nie chce wejść, przykładowo nie chce wejść do płytkiego basenu, żeby do ciepłej wody. Już jest lęk.
To jest po prostu, to nie jest kwestia czasu, że dziecko nieraz musi dorosnąć do tego, żeby po prostu przezwyciężyć. I często rodzice popełniają też błąd, że na siłę wysyłają dzieci na zajęcia, bo musisz, bo tam idziesz, musisz iść, musisz iść. Dziecko musi mieć swo- swój wybór. Do każdego jednego sportu, a w szczególności tu do pływania.
Nic na siłę.
Bo to później właśnie tak się dzieje, że dziecko przychodzi na ten basen, jest płacz i lament.
No a najgorzej to jest zdradzić dziecko do czegoś, kiedy to my chcemy, a nie dziecko chce coś robić. Bo domyślam się z perspektywy dziecka, jak to musi wyglądać, kiedy rodzic musi, musisz to robić, musisz, dziecko czuje taką presję, a się wewnętrznie bardzo boi i to do niczego dobrego nie prowadzi. Dlatego apelujemy, żeby na te zajęcia przychodziły dzieci, które chcą, które chcą, chcą, są przekonane do tego, że chcą się nauczyć pływać, chcą się popluskać w basenie, porobić tam fajne rzeczy, spotkać się również z innymi dziećmi, bo przypomnimy, że jest sto miejsc. No właśnie, a propos miejsc, ile jeszcze miejsc zostało wolnych?
Panie redaktor, zanim przejdziemy do miejsc, to tylko poinformuję Państwa, że głównym operatorem programu Umiem Pływać, którego realizujemy, jest Warmińsko-Mazurska Federacja Sportu, a sponsorami, a współfinansują ten projekt Warmińsko-Mazurski Urząd Marszałkowski, Ministerstwo Sportu i Urząd Gminy w Ełku. Do tego projektu na dzień dzisiejszy pozostało jeszcze siedem miejsc. Zależy nam bardzo, żeby każde jedno miejsce wykorzystać i stworzyć też listę rezerwową.
A do kiedy... Mhm. A do kiedy zgłoszenia są?
Zgłoszenia e, będziemy przyjmować do wyczerpania się miejsc. To już pozostało siedem. No po prostu kto by, zgodnie z wytycznymi, które od dłuższego czasu przyjmujemy, kto będzie, kto będzie pierwszy, to będzie lepszy. Kto dostarczy komplet dokumentów. Ale utworzymy też listę rezerwową, że w przypadku, że właśnie takie dziecko zrezygnuje czy coś, żeby dać szansę innym.
Karta kwalifikacyjna jest do ściągnięcia ze strony gminy Ełk w w w kropka elk kropka gmina kropka p l. Tam również są wszelkie informacje o tych zajęciach. Może jeszcze powiedzmy, kiedyś te zajęcia będą odbywać, w jakim terminie, w jakich dniach i w ile to będzie trwało, takie jedne zajęcia.
Szanowni Państwo, zajęcia będą trwały jedną godzinę w tygodniu. Zajęcia będą odbywać się według planu we wtorki po zajęciach szkolnych, piątki i w soboty od godziny dwunastej do piętnastej. W momencie, kiedy otrzymam wszystkie karty zgłoszeniowe od rodziców, podzielimy to na grupy i ustalimy też, bo będziemy tak robić to, żeby to też było wygodne dla rodzica, żeby dopasować i dla dziecka, bo nieraz często, jak zajęcia będą odbywać się od godziny trzynastej, często już mówię, te uczniowie klas trzecich kończą na to dwunaste zajęcia, mają mniej lekcji. Tak dostosujemy, żeby to było dla uczestników, nie dla organizatorów.
Wszelkie informacje na temat zajęć udziela właśnie pan Tomasz, obecny w naszym studiu. Mogę podać numer telefonu?
Panie redaktor, bardzo proszę, to przecież to jest dostępna informacja.
Numer telefonu do pana Tomasza to jest pięćset osiem osiemset sześćdziesiąt trzy dwieście jedenaście i pod tym numerem można uzyskać wszelkie informacje na temat zajęć z pływania. Coś jeszcze warto dodać do, tych, do tego tematu?
No, szanowni Państwo, Jeszcze mówię raz, zachęcam do udziału w tym projekcie tych uczniów, tylko mówię z przekonaniem, żeby to był wybór dziecka. Żeby to po prostu na siłę tych dzieci po prostu nie, nie robić dla, dla dzieci po prostu, bo to jest krzywda, można powiedzieć nieraz, jak on nie chce, że to jest dla niego obowiązek, a nie po prostu, a, a, a nie dla niego rozrywka. Bardzo dobrze, by chciałbym podziękować tutaj dla Radia pięć za promocję tego projektu, bo zgłosiło się też szereg no dla Radia pięć i Bayer F M oczywiście, dla dwóch tu razem, ja to po prostu, dla mnie to jest jakby jedno radio, nie? Ale najbardziej mówię, chciałbym podziękować dla, dla redaktorów, dla mediów, które odegrali bardzo ważną rolę, bo mamy z terenu gminy Ełk było łatwiej dla nas dobrać uczestników, bo przez szkoły zgłosiło się dziewięćdziesiąt pięć procent uczniów klas trzecich, że naprawdę to będzie bardzo wysoka jest frekwencja uczniów z terenu gminy Ełk. I z terenu miasta Ełku zgłosiło się osiemnaście, osiemnaście dzieci, z terenu gminy Prostki też mamy dzieci, które się zgłosiły z Wiśniowa, Ełckiego, tylko mówię już o tych, z tych, o, z tych miejscowości. To widać, że zależy dla dziecka też i dla rodzica, bo rodzice zade-, zadeklarowali, że sami będą dowodzić zajęcia, dzieci na zajęcia.
Zatem podsumowując, nic na siłę. Dla wszystkich chętnych dzieci, które chcą się nauczyć pływać, z taką możliwość stwarza gmina Ełk i dzieci z terenu miasta Ełk, gminy Ełk i powiatu ełckiego będą mogły nauczyć się pływać. Zajęcia ruszają kiedy?
Zajęcia rozpoczną się już w to sobotę, ale wszystko jest uzależnione od dostarczenia mi pełnego doku- kompletu dokumentów, bo do, instruktorzy już są przygotowani, basen jest przygotowany, mhm.
W tę sobotę.
tylko muszą być wszystkie formalności, które musimy zabezpieczyć, jak jest zgoda rodzica, karta kwalifikacyjna, które muszą do mnie dotrzeć, karty od wczoraj już były rozpowszechnione po szkołach, tutaj rodzice odbierają, bo do, dopóki nie będzie zgody, to nie rozpoczniemy tego projektu.
Zatem, drogie dzieci, namawiajcie swoich rodziców, a drodzy rodzice, wy zachęcajcie swoje dzieci do tego, żeby przychodzić na zajęcia. Zostawiamy temat pływania, przenosimy się z pływania na ląd do tenisa stołowego. W ubiegłą sobotę odbyły się Mistrzostwa Gminy Ełk w tenisie stołowym w Stradunach. O co chodziło, co tam się działo? Parę słów poproszę.
Szanowni Państwo, w hali sportowej w Stradunach odbyły się Mistrzostwa Gminy Ełk w tenisie stołowym pod patronatem wójta gminy Ełk i Rady Gminy Ełk. Inicjatorem organizacji Mistrzostw Gminy w tenisie stołowym był pan Wołyniec Sołtysz Ryszard, radny Łojewski Stanisław i wójt gminy Antoni Polkowski. Oni na, pierwsze zostało zorganizowane małe rozgrywki w świetlicy w, Regie, w Reglu. Zobaczyli, że w Reglu już było duże zainteresowanie tym wszystkim. Zaproponowali wójtowi organizację Mistrzostw Gminy.
Dotychczas na terenie gminy takie zawody się nie odbywały. To można by powiedzieć tak, jakby wprowadzić piłka nożna a sumo. Jakąś dyscyplinę na jakiś świat, na jakiś teren. I y, przygotowałem, y, oparliśmy się między innymi na świetlicach, które mamy dziewięć i na szkołach. Ku zdziwieniu, po informacjach, które dotarły do szkół i poruszone przez Radio pięć, nie wierzyłem aż w takie duże zainteresowanie uczestników. stu dwudziestu czterech uczestników, które stanęło na starcie i tych, którzy w sobotę, gdzie mogli siedzieć przy komputerze, tyle dzieci mają na terenie gminy Ełk, dzieci by mogli sobie wybrać inną rozrywkę wolno, przyjechali do Stradun walczyć w, w prawdziwej sportowej rywalizacji. Dzieci po raz pierwszy mogli, mówię to nawet od dwudziestu lat były takie zawody na terenie gminy Ełk, takie mistrzostwa. Tak jak spoglądane było z jednej strony, że może nie ma takiego zapotrzebowania, że będzie pięciu, sześciu uczestników, że nie będzie komu tego zorganizować. To zarazem były mistrzostwa, eliminacje do mistrzostw województwa w tenisie stołowym. Najlepsza czwórka z każdej kategorii zaawansowała do eliminacji rejonowej, które odbędą się dwudziestego dziewiątego marca w Pisanicy. I tutaj ci zawodnicy będą mieli okazję sprawdzić się jeszcze, będzie sześć, sześć reprezentacji gminnych.
To będą eliminacje do e, Mistrzostw Województwa.
Ale mistrzostw województwa, drugi to po prostu ten.
Mhm.
Tutaj dzieciaki będą mieli okazję jeszcze raz sprawdzić się. Jeszcze raz będą mogli zobaczyć swoje emocje. Może, jak, może się okaże, że na terenie gminy są tacy zawodnicy jak są w Pisanicy, którzy są trenowani pod okiem pana Bobryka.
Zatem zostawiamy już temat tenisu stołowego również i przypominamy o zajęciach z pływania. Zgłoszenia do wyczerpania miejsca, także jak powiedział pan Tomasz, będą wpisywane dzieci na listę rezerwową. Zajęcia będą odbywa-, od, rozpoczną się już w tę sobotę dwudziestego drugiego marca, a zgłoszenia przyjmowane są albo w Urzędzie Gminy Ełk, a wszelkie informacje e, udzielane są pod numerem telefonu pięćset osiem osiemset sześćdziesiąt trzy dwieście jedenaście. E, gościem Radia Bayer F M dziś we wtorek osiemnastego marca był pan Tomasz Bartnik, podinspektor do spraw rozwoju sportu i rekreacji gminy Ełk. Dziękuję bardzo za przybycie do studia i za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Gość Radia Bayer F M.